Witamy was bardzo serdecznie. Z tej
<laughs> W sensie?
To było specjalnie.
No wiem, no sorry, nie mogłem się powstrzymać. Witamy was bardzo serdecznie, z tej strony DenniZ, witam na kanale Muszkieterzy. Dzisiaj jesteśmy z Maxem oraz z Mikserem, a.k.a. Jaycock, których już dobrze znacie i chciałbym, żeby przywitał się ktoś, kto powrócił po 2 latach. Panie Szymonie?
Elo.
<laughs> A
Aha.
<laughs> Ja mogę się powstrzymać.
ja muszę powiedzieć, że nie jestem Jacob, tylko J-Rock.
Nie, ty jesteś...
Niestety jesteś Jacob.
Jaycock pasuje jak najbardziej.
Nie.
Wielki powrót Minecraft, a nie, to nie ta gra. Sorry.
A tak, gramy w Zgadnij kto tam.
No grałem.
Odpowiedź...
Zgadnij kto tam?
Hipopotam.
Kurwa, chciałem to powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Mogę Szymon jeszcze powiedzieć, jak ja do ciebie mówiłem, żebyś się przywitał ze wszystkimi, to mogłeś powiedzieć cześć.
Siema.
Ej, DenniZ, ty masz ułatwioną robotę, bo ty w sumie jesteś takim NPC-tem.
Dobra, weź. A jak się grało w tą grę? <laughs>
No właśnie.
A jest, czemu czarny ekran? Aha, bo ja szukam.
Co to ja mam jakąś opcję teleport, o co tu chodzi? To jakieś były emotki?
Prawym przyciskiem myszy się robiło ten?
To jest umiejętność, a nie teleport, a nie emotka.
Umiejętność?
Tak, prawym, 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 prawym.
Prawym przyciskiem myszy? Okej.
Dobra, Szymon, idziemy tych jebanych gagatków znaleźć.
Jestem ciekaw, czy to mi się, czy mi by się opłacało w ogóle się chować? Czy bardziej po prostu sobie chodzić i stwarzać pozory?
Że czuję się taki wolny.
Możesz sprintować, wiesz, pod shiftem.
Oj, Miki, Miki. Gdzie jesteś, Miki?
Co? <laughs> Nie mogę ci powiedzieć.
Dlaczego mi nie możesz powiedzieć? Przecież jesteśmy razem w teamie.
No bo oni będą wiedzieć, gdzie jestem.
Nie, nie będą.
Będą.
Nie będą. Przestań.
A kim jesteś?
Co to jak ona miała z Tomb Raidera? Lara Croft?
Boże, to nie jest Tomb Raidera!
No dobra, tak wygląda.
To jest Portala!
O Boże, duża ta mapa.
Ja nie wiem w sumie z czego nawet.
What the fuck, za metro. Exodus?
Uff. Bo wszyscy kurwa ucichli.
<laughs> O, czemu?
O chuj.
A ja czemu nie mogłem?
Boże, Miki, ty cioto.
Czemu nie mogłem się zmienić? Czemu moja umiejętność się nie użyła?
A da się może zmieniać, Boże.
Perki?
A jak nas dotkniesz 3 razy, to tak.
Aha, lol.
Przynajmniej mi się styknąć, wtedy dostaniesz takie piknięcie i musisz to zrobić 3 razy. Tylko tam musi być lekka przerwa między nimi.
Kto się kucało?
Kontrolem. Naprawdę?
Na niby.
Nie do wiary.
Nie czuję się bezpiecznie w waszym otoczeniu.
Miki, nie masz wszystkie strzelać kolegę.
No nie mam.
No ja wiem, że on nie ma psychy.
A, to mam psychę.
O ty kurwo.
Właśnie koło kogoś właśnie przeszedł.
Ta i nagle kurwa ktoś mnie akurat widział i to się potwierdza, nie?
<laughs>
Spot. No nie.
Miki jest fucking zdrajca.
No właśnie nie, bo trochę ich zrobiłem maliny. <laughs> Ale mnich z ciebie.
Mnich?
Mnich.
Przestań.
To nie ty.
To ja.
Gdzieś kogoś się skitrał pewnie na kucaku gdzieś za kątem leży i ty znań go.
Ta, pewnie, oczywiście.
Pamiętaj, że jest jeszcze parter.
On medytuje.
W wodospadzie.
<laughs>
Mapa jest, wydaje mi się, ta mapa wydaje mi się, że jest mała, jak mam być szczery.
A ja po czym były tamte po F1?
Nie ma chyba w tej trybie tauntów akurat.
Powiem tak. Po tej pierwszej rundzie ja mam materiał już kurwa na... To już tyle mam content.
Pomyślałem, na kogoś patrzyłem pewnie i to był DenniZ, a jak nie zabiłem. Muszę założyć.
Nie, ja po rundzie wam powiem kurwa, bo content w chuj mam.
Czemu się tak ciemno zrobiło?
Bo zgasiłem się.
Miki?
Co?
Ktoś ci kiedyś powiedział, że jesteś głupi jak but?
Nie.
Chyba by się kurwa przydało.
Czemu?
DenniZ musi być kurwa kobietą.
Kurwa! <laughs>
Jak ty go znalazłeś?
Czemu się nie przeteleportowałeś?
Chyba kiedy...
Skąd wiesz, że jest on?
Nie wiem, jakoś takie wyczucie miałem po prostu, że to jest on.
To tak. Ja obok kogoś stałem przez minutę, kurwa, <laughs> prawie.
O Boże, had godzina? <laughs> Oh my god. <laughs>
To skrócił.
Co?
O co? O co mu chodzi? <laughs>
No i pokazuję, żeby się ukrywać, masz godzinę na ukrycie się.
Też.
Nie, to u mnie normalnie 10 sekund.
Aha, to już minęło 10 sekund.
Może...
<laughs>
No 10 sekund zostało.
Aha, no faktycznie teraz 2, 1.
A.
Okej, minąłem Mikiego, dobrze wiedzieć. <laughs> Skróciłeś? Przecież to kurwa jeszcze przez dłuższy czas trzeba się ukrywać.
Nie, było więcej.
To ile było? Niby.
Było 270, to skróciłem do 240 sekund. Może nie zapisało jeszcze wtedy, może na następną rundę dopiero zapiszę. W sumie to jest możliwe.
Kiss, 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 kiss.
Ech, niestety.
Jak to stało?
<laughs> Boże, prosto, o Boże.
DenniZ, co zrobiłeś?
No wyjebałem się.
Jak to zrobiłeś?
No nie wiem, co ja miałem w tej sytuacji zrobić, no.
Super mocy.
Użyj supermocy.
Mam super moce.
<laughs> Próbowałem.
<laughs> To co? <laughs> Czarny doktor, zielony doktor Kleiner, goń go!
Widzę go, kurde.
Nie, to był przypadek. Chciałem zrobić doskok.
Boże.
No bo wy słyszycie moją klawiaturę i wiecie, kiedy coś robię.
Nie, ja po prostu w ciebie wszedłem. I się zablokowałeś.
Uczy się grać chowanego.
Aha, to tak to działa?
Aha, co to przenikują? Czy jak?
Czasami.
Aha, okej.
Nie zawsze.
Ale cheaty.
Max, widać to tam, kto nie gra chowanego w dzieciństwie. <laughs>
No.
Widać, to jest NPC-tem, kurwa, ktoś umie zachowywać jak NPC.
No, +1.
O, halo?
Halo.
Kurwa, w końcu macie chłopa placek jebane, że mikrofon z Pro GX, kurwa, jest chujowy i chujowa jest karta
Kuba, nagrywamy.
Kuba!
dźwiękowa.
Kuba,
Kuba!
O Boże!
nagrywamy.
A to zajebiście, a ja mam wyjebane i co?
<laughs> W sumie racja, będziesz gościem specjalnym.
No i zajebiście. Za psy jebane. Dajcie streama chociaż.
<laughs>
<laughs> Czekaj, jaki próbujemy, czekaj.
No, a dobra, on przeniknął.
Kurwa, ten nie.
Denis Placku.
Co chcesz dodać?
Ultra Szczur 2137. Daj mi streama.
O.
O.
Na łapie.
O, czekaj.
Dobra, to też przeniknęła. A te?
Masz.
No, ciena. Co wy kurwa longiem nagrywacie? Wy pojebani jesteście?
Zgadnij, kto nagrywamy.
Zgaduję ty. Taki placek kulawy. Weź go atakuj.
O Jezu, było blisko!
Ten to na pewno. Sprawdź go. To Max.
Suka.
Dobra, znalazłem go. Esta. <laughs>
To dobrze.
Nie działa ten przycisk, Boże.
Klikasz i git.
Co, DenniZ, masz kogoś?
Miki. Man.
No jest. Jakoś nie wiem, odkąd może...
Trochę, daj nam fory trochę, przynajmniej Max.
Nie, Szymon, nie.
Ja mam Kubę wyciszonego, dopóki nie skończę nagrywać, bo mi się nie będzie chciał cenzurować jego słów cały czas.
Aha. To zajebiście.
To wziął z tego nagana sobie ten.
Po co?
Max to chuj.
<laughs>
Mogę swojej perspektywy używać, ja nie chcę nic mówić, no Kuba.
A ty słyszałeś, co Kuba powiedział?
Nie, no mam wyciszonego go.
A to dobrze.
Max jak się nie
Max musi się odezwać.
No cóż. <laughs> Każdy słyszał, albo właśnie nie.
Outstanding move.
It is how it is.
<laughs> Co, mogę wbić do was na rundkę?
Trochę wiesz, w pięciu trochę lipa.
Serio?
No.
Ustawiłem limit na 4 osoby, tak czy siak.
Jest taki chwil... Co? Ale susy. Susy baka.
Kisses to my exes, they don't give a shit about me.
Skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet. Skibidi toilet.
Co to jest Skibidi Toilet?
To piosenkę.
Skibidi toilet to fantastyczny utwór. <laughs> Reszty nie pamiętam, jak to tam szło.
Stare tylko kameramani. <laughs>
Mhm.
Kamerzyści, co?
Sprzedam teammate'a za 200 zł. Ktoś jest chętny? No i chuj.
<laughs> Oj, mikser, mikser.
Co on zrobił?
Sprzedałeś mnie!
Co on zrobił w ogóle?
Sprzedałeś mnie! Sprzedałeś mnie, DenniZ.
Ale co on zrobił?
Sprzedałeś mnie. To nieważne.
Ale co on zrobił?
Nie wiem, ale ci sprzedałem.
Co ty czarny?
Tak.
Ktoś tam nie użył bomby dymnej, ale kompletnie nie wiem kto.
No ja na te bomby nie używałem.
Ale wy goofijach jesteście. Nauczcie się grać w gierkę komputerową.
Czyli używałeś.
Zielony doktor, zielony doktor!
A no, blokują boty!
Gdzie jesteś?
Na zewnątrz!
O.
Boże, ale placek.
Kurwa, mogę być kurwa innym doktorem zielonym.
Co nie?
Dlaczego zawsze jak ja gram jakimś typem, to kurwa zawsze jest tylko jeden na całą mapę, kurwa, może dwóch. <laughs> Jaki? A taką typiarę bez nogi, a taką typiarę bez nogi minąłem chyba z 7 razy w tej rundzie, nie?
Jesteś jedyny w swoim rodzaju.
Boże, ja jestem tym samym, nie? <laughs>
Oh, I'm sorry. Chyba... Ja muszę coś sprawdzić, bo... <laughs> Coś śmiesznego się chyba wydarzyło.
W jakiej sprawie?
<laughs> Bo mi śmignął jakiś skin. I muszę przeklepać wszystkich takich, których spotkam.
Jaki?
Wiesz co, jak znajdę któregoś, to ci powiem.
Czarnych.
Chyba takiego.
Jakiego? Nie widzę.
Musi do mnie przyjść. Chuj ci w dupę. Miksier.
No poczekaj, bo to coś tutaj jest nie tak.
Dobra, Miki, to szukam kolejnego po prostu i tyle. Ten nie.
Ała, e! To babeczka, babeczka! Super hot.
Mam jedną
To jedna babeczka na pewno jakaś taka jedna.
Nie, no nie pierdol. Nie, już myślałem. No ta babeczka tutaj Miki biegła w twoją stronę, powiedz, że ją zabiłeś. No nie zabiłeś.
Nie ta, to nie ta.
No jak nie, jak wrzucił we mnie, kurwa, ta bez nogi.
A, dobra, czyli jedna jest bez nogi, a druga to jest druga babeczka taka też. Ale nie bez nogi.
Co?
Co?
Co? O?
A oni się a co jest, to potem może być pewnie perka, żeby się zmienić? Czy w jakiegoś innego NPC, czy jak?
Tak, też jest coś takiego.
Boże, ja słyszę streama DenniZa.
Też jest coś takiego.
Nie podoba mi się, bo mam 30 HP, kurwa.
Kogo zrobiłaś? Babeczkę bez nogi?
<laughs> Nie, nie, nie.
Inną babeczkę?
Nie udało się, chciałem po to wysunąć, kurde.
Typa jakiegoś, <laughs> ja tak wiesz, czemu w ciebie uderzyłem?
No.
On jest trochę sus.
Czemu?
Aha.
Daj.
Się nie dowiesz.
Nie zadawało mi obrażeń, lol.
DenniZ, czemu uderzyłeś?
Bo ja jak się chowałem w pierwszej rundzie, to chciałem coś takiego zrobić właśnie.
Że sobie tam kucnę.
Boże, Max Giga W.
O, taką chyba. Tak myślałem.
A ta małka jest straszna, tak co?
Kurwa. Szukaj takiej.
Boże.
<laughs> Jeśli się nie zmienił.
Takiej?
No.
To nie jest problem się zmienić. Wystarczy, że dwa razy jeszcze dwa razy, nie, trzy razy dotknąć i gotowe.
A. Czemu ja to nie mogę przejść? Ale mnie wkurwia ten gościu. <laughs>
Ty mu sprzedałeś hita. Ajajaj.
Where are you?
Boże, on ma w prawym dolnym rogu Nuke Ready. Żyjemy w 2023.
Somewhere, I guess.
Ale rel.
<laughs> Boże.
Każdy kraj, kurwa, Nuke Ready.
Ona ma krew, debilu, na chuj do niej. Ja pierdolę.
<laughs> Trzeba się upewnić.
U mnie żadna postać nie ma krwi, u mnie się nie pojawiają. Na przykład.
<laughs> Ale Max jest obstrzał w tym momencie.
Dawaj tą laskę za tobą, strzel.
Ja nie chcę nic mówić Szymona, ale ja przebiegłem koło Szymona, koło Mikiego i dosłownie spojrzał się na mnie i poszedł w innym kierunku.
Kurwa.
Dosłownie po tym, jak się DenniZ zaczął drzeć, że to jest ta postać.
<laughs> Teraz się właśnie ten, Mikiego tam zastanutowałem, nie? Może umiejętności. Zmieniłem się w faceta.
Dobra, Miki, strzel do byle kogo, masz sekundy.
Jak zastantowałeś? O, faktycznie.
No tak, miałem ten go.
No widzę już, pod B jak przytrzymasz.
Dobra, placki, jak skończycie, to mnie zawołajcie i oglądaj.
O.
O, koniec, kurwa. <laughs> O kurde.
Koniec odcinka, Esa. <laughs>
Siema.
Ile jest minut? 23, siema.
O, 23 minuty. O, to akurat fajnie się składa.
Odliczając wstęp, to z 20 pewnie będzie.
To tak, no to co? No to jeszcze nagrywacie, czy już nie?
Ja mam.
Ja?
Nie.
Przecież było zgaszone.
Okej, to jeszcze nagrywam, to zrobię pożegnanie, kurwa. <laughs> Dziękujemy bardzo za oglądanie. Zapraszamy naszego TikToczka. Pamiętajcie o łapeczce oraz subskrypcji. I co?
Link w opisie.
Powiększajcie rodzinę muszkieterów. Link w opisie.
Taki dzwoneczek. <laughs> Subskrypcję. Łapkę w górę i komentarz.
Zachęcamy do wsparcia naszego kanału. <laughs>
Boże święty.
Boże.
Kupujcie koszulki muszkieterzy.
Jezus, nie, nie, nie. Dlaczego wy mi to robicie?
Yo.
O, siemano.
Brawo.
Widzimy się w Cyberpunku. Co to powiedział?